Tu pokrótce, tu jest dużo już ładniej, już nie będę. Jest też ten rumianek, gdzieś tam się zdarza pojedynczy. Spróbujemy wyjechać bez napędu. Dlatego przeszedłem na dwójkę, żeby troszkę mocy było. I tu już wjeżdżamy na piątą klasę. Zobaczcie sobie. Nie wiem, czy to jest widoczne w ogóle. Jeśli chodzi o koło. Tu marny groszek, a tu szósta klasa. To już taka piąta, szósta, nie? Bo tu już jest szósta na samej górze. Nie będziemy cofać, bo to się nie uda. Nie będziemy nawracać w groszku, to też się nie uda. Powinien wyjechać, bo jest dosyć twardo. Aha, dobra. Nie uda mi się skręcić. To nawrócimy w groszku dziadowskim. To jest groszo. Jedziemy teraz tu pod skarpę, wałek wyłączony. O, kukurydzę przy okazji zwiedzimy. <laughs> Szlak trafi. Denerwują mnie właśnie te. No i tu jest słonecznik posiany z tym. Trochę to tarmosi opryskiwacz tą pszenicę jeszcze, no ale trudno. Koła i opryskiwacz, no zobaczcie sobie. Już to teraz widać, nie? No naprawdę, kurde. Bije się w serce, jaki to był numer. Jeśli chodzi o... Może nie do końca się udał. O, ścieżki sobie nie przełączyłem. Dobra, jesteśmy. Teraz trzeba załączyć opryskiwacz. Belkę dać na dół, belkę w tą stronę, belkę na dół. Dobra. Startujemy. No jest tu poprzypalana, bo to jest widoczne, ale ona ma dalej około 50 cm. Będzie troszkę zabawy z tą beleczką. Ale wy tu patrzcie, ja tu będę manewrował. No tutaj akurat można powiedzieć, że to była ta ziemia tak wymęczona. O, tu jest taki rumianek. No tu nie ma co poprawiać, na jeden rumianek już nie będziesz jechał, kurde, czy tam na trzy rumianki całego pola, to jest bez sensu. Także to prawdopodobnie już tam parę może znajdzie się 5 minut, to się przyjdzie po prostu i się wyrwie.
Też jest ładna, zielona, tu jedziemy jeszcze po Asorym i niżej jest Moschus posiany, bo tak jakoś wyszło. Znaczy tak chciałem, żeby właśnie Asory było tutaj wyżej na tej gorszej ziemi, a Moschus żeby był po prostu niżej na tej lepszej ziemi, bo to jest taka pszenica chyba bardziej na te trzecie klasy, to naprawdę pokazuje potencjał. No ja się cieszę, bo naprawdę tutaj odpuściłem totalnie jakieś wjazdy, nie wjazdy, jakieś mszyce, nie mszyce. Po prostu nic nie robiłem, to zresztą to widać po tym, no, kiedy to miałem robić, no. Tutaj walka z kukurydzą, z chwastami, teraz wyczyściłem opryskiwacz, tam półtora beczki strzeliłem. Półtora beczki strzeliłem, mówię, że mówię, raczej tej pszenicy nie załatwię, no bo mówię, tam gdzieś 3000 litrów niby przepłukane, no to jest dosyć sporo, jeśli chodzi o... Ostrze rozłączymy hydraulikę, będziemy jechać buczą. Jak już się stabilizuje sam, no jedziemy sobie tam 9 na godzinę. Tu jest taka by troszkę niższa ta pszenica, nie wiem, czy tutaj bardziej się wstrzeliłem w punkt z regulacją, aniżeli tam, gdzie byliśmy, czy po prostu tym suszeniem, że głębosz, potem porto, źle to wyglądało. Puściłem agregat, agregat też, no niby uprawiał, ale też przesuszał. No ale finalnie, no tutaj mamy czwarte, też takie klasy, gdzie te góreczki tu nie widzicie z telefonu, ale przejeżdżamy, to jak takie właśnie suche lata, to od razu zaraz było wypalone. Tu na razie widać, że tylko na górce kwiknęła, na piątej klasie, ale to naprawdę bardzo mało. Także dobrze, że jej nie regulowałem, bo tam była puszczona luzą ta górka. Dopiero niżej schodziłem z regulacją, była dawana. Tutaj było 0,15, tu omyłkowo strzeliłem w ścieżkę. Kapnąłem się, albo się sterownik nie zaskoczył, ale chyba ja się strzeliłem. Nie w tym miejscu zrobiłem. Także zostały te chyba trzy pędy, o których mówiłem, że nie ma co karmić 10, bo i tak odrzuci. No i odrzuciła, no. I automatycznie nam odrzuciło, także przynajmniej u mnie, no o, może u was jest inna gleba, może to, może tamto. No u mnie to odrzuciło, ale to zostało naprawdę. To i tak jest bardzo piękny łan. O, takie jest moje zdanie, nie musicie się z nim oczywiście zgadzać. To jest kurde pszenica siana dosyć późno. O, jakąś korektę bym wprowadził delikatną.
Damy sobie już tryb nocny. Co tam się dzieje z belką? O, no to jak wam nadam światła, no to niewiele pomoże, tak? O, może tak na chwilę. O. To naprawdę, naprawdę ona jest zielona. Może takiej pszenicy zielonej, kurde, po tej jedynce to chyba kiedyś robiłem tę jedynkę w maju, właśnie tam, gdzie byłem przedtem. No też posiałem po kukurydzy 20 któregoś listopada. I też jej w ogóle nie regulowałem. Parę takich czapek było, że leżała i to była słuszna decyzja, bo to właśnie te czwarta, piąta klasa tam jest. I to by ją upaprał i nic by z niej nie było, a tak udało się jakieś wtedy, pamiętam, parę ton nakosić. To chyba było coś koło 7, 6,5, chyba 6,5 wtedy nakosiłem. No bo mimo wszystko te górki miałem spalone. No ale to jeszcze była też taka historia, że gleby niezbadane, to nie wiedziałem, że tam już pH mam przesadzone. Gleba lekka, jak się użyło, to się mówiło, o kurde, to jeszcze wapna brakuje. To jeszcze trzeba dołożyć. No i tak człowiek dokładał, dokładał, no i teraz dzięki temu, no nie musi kupować tego wapna, tylko musi kupować siarkę, no. Ale siarka znowu wspomaga działanie azotu, tak? Jakby pobieranie azotu przez rośliny i tu też było również zastosowane około 90 kg siarki w styczniu. I to była bardzo dobra decyzja, bo potem troszkę popadało, ale to nie było dużo tego deszczu. To ta siarka leżała, leżała, te grube kulki, te małe się rozpuściły, a te grube to leżały i leżały i leżały. No ale dzięki temu rozłożyło się też to w czasie na drugą dawkę azotu, którą też można powiedzieć troszkę byłem chyba spóźniony, delikatnie. Albo nie, przyspieszony byłem. O, przepraszam, przyspieszony, jak nigdy. Miałem przyspieszoną drugą dawkę, mówię, kurde, niewiele tutaj jakiegoś deszczu. Poleciałem, wyczepałem te 150 chyba litrów wtedy, tą drugą jakoś tak to było. Bo pierwsza była 150, druga 150 bodajże. No i tu znowu wjeżdżamy na piątą klasę i ta pszenica naprawdę jest, no jest. Jest, już nie jest taka kurde kiedyś 20 cm. No ale mówię, no rok też był ku temu sprzyjający, że po prostu to urosło. No, tam mogę delikatnie nie dopryskać rogu, ale to jest taki tutaj skos, że O, taki skos, że ho, ho, ho. No i tutaj gdzieś RSM-u nie dolałem, ale to tak mało ważne. Mało ważne, że ja tego RSM-u nie dolałem. Tu też, tu naprawdę jest bardzo wysoka. No jest takie moje zboczenie, te 2-3 cm przestawiam. Można by powiedzieć, że dlaczego tak się stało, ktoś powie, no siałeś na nawigacji, teraz ci nie pasuje. Tak, bo z tej górki siejąc do dołu siewnik uciekał, tak? Nawigacja cię kieruje prosto, a siewnik uciekał. Tego nie przeskoczysz, jeśli chodzi o te pole. No oczywiście, że nawigacja by wyciągnęła tutaj te sieczki po mistrzowsku, tak? Można by powiedzieć, że to jest naprawdę równiutkie na górze, na dole. No ale no niestety też tutaj jakieś luzy w tuzie też są. Te odciągi w Kubusiu są takie nabolczyki, no może fajne, ale też te otwory się już powyrabiały i tam, gdzie jest mocowanie, to też jest wybite, wiecie, gdzie ten sworzeń wchodzi, tam też jest dziura wybita. No i tu mamy też zawsze wypaloną pszenicę była, a teraz jest po prostu piękna. No i prawdopodobnie, patrząc jaka tam jest tulicha psia na tym jednym kawałku, to mówię, taki ładny był, zostawię go. No i ten ładny bardziej zarósł, aniżeli tamten dziad, także trzeba było go też zlikwidować i zostawić ewentualnie tamtą stronę. No teraz to już trudno. Teraz to już trudno, nic nie zrobimy. Także tam będzie 500 kilo razem z tą stulichą psią, bo zobaczcie, no wy nie widzicie, ale ja już ją dobrze widzę, ona jest wyższa od rzepaku o dobry metr. O dobry metr jest wyższa. No, mimo gdzieś tam widzę, że te pole i tak już jest podrównane względem lat wcześniejszych, bo to agregat troszkę tutaj też podciągnął, agrotomik. Ale wspominając jeszcze słowa Pawła, a co tu jest? O Setunio. Czego nie ma, kurde. Kukurydzy jest, pszenicy jest. No mówię, no mokry rok uruchamia chwasty i to jest prawda. A pamiętam, jak tu właśnie siałem, to mówi tak, Paweł, wiecie, który tam tutaj kolega właśnie, tam byliśmy i na strajku razem, to i tamto. To mówi, Krzychu, kurde, jak człowieku to ci tu urośnie ta pszenica w tym buszu, to ja normalnie ściągam czapkę z głowy. No i muszę zadzwonić do Pawła, on ci codziennie jeździ, można powiedzieć, albo <laughs> co 2 dni, bo on tu też ma tutaj pola mają, także tutaj jest rzepak ten, co wam prezentowałem, tego King Konga, i on się ostał.
I naprawdę rzepak jest, no, tłuściutki, no, co tu dużo opowiadać, że nie, tłuściutki. Tłuściutki, no tu trochę mnie będzie trzepać, bo tutaj jednak portem powyciągałem te korzenie, które głębosz już tutaj poruszył, a ja portem przetrzepałem. Także tak by to wyglądało. O, nie wiem, czy mówiłem, że to piroktokonazol idzie 120 gram oraz tebukonazol też 120 gram mniej więcej. No i tutaj już naprawdę nie będę przyjeżdżał, nie będę męczył tej pszenicy. Nie widzę sensu na jakieś tam może z drogi jeszcze tam jakieś magię, żebym coś tam poprawiał tamten kawałek. No, bo tą linkę robiłem, ale jeszcze mi dobrze nie pokazuję, bo ona już była dwa razy urwana, jest za krótka. To może wystawię tak tylko belkę, podjadę z drogi, po prostu dam wyżej i strzelę tylko, że nawet już nie wjeżdżając w tą pszenicę, tylko zrobię sobie to z drogi. Bo tak mniej więcej jest 6 metrów, także to jak na 9, no to jeszcze przy skarpie se przylecę, to będę miał taką przytulię, nie przytulię ściągniętą. No naprawdę tutaj jest pszenica najpiękniejsza, odkąd tutaj działam. Także możecie mi uwierzyć na słowo, że tu takiej pszenicy to nigdy nie miałem. Mimo że o nią nie dbałem, bo naprawdę o nią nie dbałem, a ona nie skażona niczym, nie otruta, odwdzięczyła się po prostu. Urosła piękna, bym nawet powiedział, że troszkę duża, bo nie spodziewałem się później tych opadów i trzeba było ten trineksapat jeszcze tam dokładać później. Łapać ją na tym liściu flagowym. No tylko jak był liść flagowy, to ja robiłem pod kukurydzę. No i jest jak jest. No miejmy nadzieję, tfu, tfu, że nic tutaj nas nie odwiedzi takiego, żeby ta pszenica się wyłożyła, bo naprawdę ja jestem mega zadowolony, jak ona tutaj dzisiaj się prezentuje ekstrawagancko. No kukurydza to troszkę teraz ciepło, jutro prawie 30 stopni, to ona sobie ruszy. Ruszy. O, delikatnie bym się tutaj przestawił. No to takie jest 5-7 cm, ale mówię, to jest tylko takie chyba bardziej moje widzi misie, aniżeli. No może jeszcze spróbuję tak wyporządkować z tymi kołami. No, podnoś. O.
No teraz za bardzo się podniósł na tą stronę. No i beleczka sobie tam leci mimochodem. Sama. Bez tego obiegu wymuszonego przez hydraulikę i powiem wam, że chyba to nawet jest lepiej, aniżeli, bo coś tam delikatnie podnurkuje. No jest miejsce, tak, tutaj na przykład trzeba będzie zapiąć tą hydraulikę na stałe, bo skos, nic innego tutaj, że to będzie, ta strona będzie ryła niżej, ale to już mówię, naprawdę jest super podrównane, bo to brona aktywna też naprawdę robi robotę. Już nie ma pługu, nie ma tego, no to nie zrzuca, tak wiecie o co chodzi, ten pług nie, że coś nie dorzuci czy coś. Jest to dużo równiej. No my no skaczemy, bo są te pieprzone korzenie, które powyciągałem tym porciakiem wtedy i jeszcze ta włóka była niepotrzebna w tym agrotomie z tyłu, tam też się zapychało. Ale to można powiedzieć, że jak kombajn będzie jechał 3-4 na godzinę, który waży tam, nie wiem, 15 ton, przy takich walcach to nie będzie tego czuć, bo my tu skaczemy te kółeczka, te kolażówki, to praktycznie zero ugięcia. No to też są wyższe, mocniejsze wstrząsy. No co tu będziemy opowiadać, no. Rekord tutaj na tym polu, łącznie tam gdzie ten groszek, cały kawałek był 7,7 tony. 7,7 tony. Ale to wiecie, dzisiaj się człowiek cieszy, jak wielu was wie, później przychodzi chmureczka, posypie kuleczkami i można powiedzieć, że czar pryska, mina rzędnie, że tak piękne zboże potrafi wytłuc praktycznie do zera, a jak nie praktycznie do zera, no to tam niewiele zawsze zostaje, w zależności od gradu, bo jak jest mały, no to jeszcze się udaje, ale jak jest duży na przykład, to się już to nie udaje, bo już też miałem kiedyś grad w swoim życiu, przeżyłem, tu też właśnie był na tym polu, padał. Także ja wiem, co to znaczy grad. Uwierzcie mi, dwa razy dostałem. No, jeszcze jak kiedyś miałem te pole tam, jak tam te drzewa, jeszcze tam dalej, tam trzeba było jechać dookoła. To tak kurde przeszedł właśnie tam przez tą wichurkę, że 3 tony zebrałem. No pszenica no może nie była taka piękna jak tutaj, bo to było kurde Jeszcze Kubusia nie było. To był Lambuś. No to z 9-10 lat temu? Z 10. Kubuś jest od 16 roku, 9, to z 10 lat temu. Albo nawet, nie więcej, przepraszam, więcej. To więcej, z 12-13 lat temu to było. Tak. No kurde, 3 tony. Jedna fuzarioza była z tego. Nikt nie chciał tego przyjąć, ale tutaj taki mały skup okoliczny powiedział, no daj chłopie, no co będę cię ganiał. Z jednej firmy mnie pogonili, bo fuzarioza, z drugiej mnie pogonili, bo fuzarioza. No udało się zebrać, mówię, 3 tony z hektara i jeszcze nie szło tego sprzedać po prostu. Każdy fuzarioza. A to była sytuacja nadzwyczajna, naprawdę. Wtedy buraki stukło, ale buraki wam odbiją, także cukier pójdzie się rąbać, ale burak normalnie też miałem, to był chyba czerwiec wtedy coś. Tak, bo to była pszenica wykłoszona. To też był chyba czerwiec. To takie tutaj kurde kule i tam właśnie gdzie ten rzepak jest też marny. Kwazarek tam z tyłu na najcięższej działce w PEG-ze. To tam były wtedy buraki. Normalnie zmieliło, tu złapało tą pszenicę. Takim pasem poszło. Że tu ją złapała, a tam po prostu buraki tak zmieliło, że no nie było nic. No to młody jeszcze wtedy byłem, ambitny. Wziąłem sobie po prostu saletrę, kurde, i jeszcze w te buraki saletrą raz. To było tyle wtedy deszczu, pamiętam, to wszystko kurde jeszcze pływało. Pojechałem saletrą, za tydzień następny chyba deszcz przyszedł, kurde. Też taka ulewa, mówię, no nic z tego nie będzie. No i finalnie później buraki chyba sypały 65 albo 70 ton. Wiem, że ten plon był powyżej 60 ton na pewno. No ale tam też gleba na to pozwalała, bo tam jest ta glina i jak ten deszcz napadał, to on już się po prostu trzymał i trzymał, można by powiedzieć, ale cieszy fakt jeden, że zmierzam w dobrym kierunku. Wreszcie można by powiedzieć, znalazłem mechanizmy obronne, jeśli chodzi o te piąte klasy. Także tutaj te kombinowanie, zmniejszanie azotu, pierwszej dawki, czy nawet drugiej, brak regulacji. Jakiś krok naprzód po prostu mnie pchnęły. Także ja jestem zadowolony.
O, tu tak jest głupio, że tu trzeba tą nawrotkę robić, to jest taki kurde już klin, że no bez tej nawrotki, no dałoby się tam. O, mógł człowiek nie naciągać, tylko pojechać, wiecie, o co chodzi, wcześniej, ale tak będzie trochę właśnie rozjechane. To jest jedyne miejsce, gdzie muszę takiego już fiflaka wywinąć. No można byłoby jechać, wiecie, o co chodzi, tam w drogę, ale łatwiej jest tutaj z uwrocia potem zebrać. Tak, no i tu na uwrocie wam nie pokazywałem, bo jechałem sobie ten. No, też jest bardzo, bardzo ładnie. To uwrocie potrafię tu nasypać na przykład 10 ton. No i ta pszenica dzisiaj wygląda na 10 ton, bo tych kłosów jest dosyć, dosyć. A są zdrowe. Często, gęsto, za późno załączam wałek. Chwila, moment, jest taki kurde klin, że tu trzeba się już strzelić szybciej. No i tak to wygląda, no. Tak to wygląda. No, jeszcze przydałoby się znowu delikatnie przestawić. Też się zastanawiam, czy te ścieżki w siewniku też mam dobrze poustawiane. Dobra, to kończymy. No tak by to wyglądało pod światłami, bo halogeny odpala, to będzie jeszcze gorzej, bo szyba ukurzona, upieprzona. Trzymajcie się, cześć.